Trudności z wyłonieniem laureatów i w końcu jednak udało się to w trakcie dyskusji zrobić. Wyłoniliśmy 3 pierwsze miejsca i 7 wyróżnień. To też ilość tych wyróżnień świadczy o tym, że tutaj trwały gorące dyskusje za i przeciw, prawda, poszczególnym pracom. Zacznijmy od wyróżnień. Tak. I zapraszam panią Kalinę Celińską z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Prusa w Sierpcach. Jest? Nie ma.
Osoby, które są nieobecne, to będzie możliwość odebrania w sekretariacie.
To odkładaj Tutaj jest kolejność alfabetyczna tych wyróżnień. Pani Maria Kobrzak z Zespołu Szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Mińsku Mazowieckim. Nie ma. Pan Jan Kowalski, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych Stanisława Staszica w Sierpcach. Pan Krzysztof Kwiecień z Zespołu Szkół imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Sokołowie Podlaskim jest. Serdecznie gratuluję.